Cześć, siema, witam Was. Dzisiaj kolejny odcinek z mojej przygody z edycją Update. Dzisiaj otworzymy sobie blister. Blistera jeszcze z tej edycji nie otwierałem, no i przyznam się Wam szczerze, że prawdopodobnie już nie będę otwierał, ponieważ jak wiemy na razie wyszło rozsiane po różnych właśnie blistrach, puszkach, multipakach, giftboxach tylko 12 limitek, to ja już mam 8, mam jeszcze kilka powtórek, także tu jeszcze dojdą mi dwie. Mam nadzieję, że tu trafię jakąś, której nie mam. No i tu właśnie wykrakałem, to nie jest zwykły blisterek oczywiście, ponieważ to jest blister, który zawiera nie 5 saszetek, tylko 6 saszetek i ma dwie karty z edycji limitowanej. Koszt takiego blisterka to 25 zł. Taki blisterek można zakupić, nie wiem czy tu widać, w sklepie w sieci Smyk. Także otworzymy sobie go i zobaczymy, co będziemy mieli w środku. Liczę na jakieś fajne karty. No, Magic Moment na razie mi się tylko jeden trafił, także może właśnie jakaś mi wejdzie karta z tego. O, już tam widać limitki. No już niestety chyba będzie słabo, jeżeli chodzi o nie. Tak jak myślałem. Poczekajcie, bo tu sobie to wyjmiemy z tego blisterka. Fajnie to wygląda, tu sobie aż to położymy. Taki final Berlin 2015. Fajnie to wygląda. No i mamy limitki. Jest to pierwsza limitka Gareth Bale. Moja powtórka już. W multipaku ją trafiłem. No i kolejna powtórka Arjen Robben. Już czwarty mój Arjen Robben. No co tu dużo gadać. Jak wiecie, bardzo lubię Robbena, no ale bez przesady, no. Jak widzicie, już same powtórki mi limitek wpadają, także już większego sensu otwierać tego nie ma. Mam chyba z 7 powtórek limitek, także się na pewno z wami wymienię. Mamy saszetki 4 z Ibrą i 4 i przepraszam, 2 z Suarezem. Zaczniemy sobie od Ibry. Zobaczymy, czy będzie coś fajnego.
Na początek mamy drużynę Paris Saint-Germain, powtórka moja już. No, ten gościu mnie normalnie prześladuje. Impact Cycling, Lucas Silva. Mam 5 impactów. 3 mi brakuje, no a tego Silvę mam już chyba 5. No kurde, nie wierzę. No, ta karta też mnie prześladuje. No, ona jest po prostu tak badziewna, że no chyba ją wyrzucę gdzieś. Radzi jest, to już są bazówki. Lawecja, także Dyrmić. Czyli pierwsza saszetka po prostu żałosna, jak dla mnie. O proszę, fans favorite. Moja już powtórka. Bardzo bym się ucieszył, gdyby to był Ronaldo, bo go nie mam, ale Messi, fans favorite. Pięknie. Pójdzie na wymianę na pewno. Porto. O, Impact Cycling. No ale tego też Impacta już mam. A ciebie przykryję, bo nie chcę na ciebie w ogóle patrzeć. Ramirez, Rodde oraz Ramirez. No, pamiętam, że już chyba któryś raz mam takie, powtarzają mi się te trzy karty, a więc Ramirez z Barcelony, potem mamy Rodę i Ramireza tego z Chelsea. 4 saszetki jeszcze. Może będzie jakiś game. Mam na razie Lionela Messiego i Jacksona Martineza. Może ktoś wpadnie jeszcze. O! Nie, kurde. Myślałem, że tu będzie ta biała oprawka. Tu jest odwrócona jakaś karta. Może sobie ją damy na koniec. Stepanienko, Nastasic. No tego impakta też mam. Niestety. Trzech mi dalej brakuje. Flamini, Xhaka oraz Kagawa. No a tu mamy Atletico. Powtórka już niestety. Czyli słabo. No słabo. Słabo, słabo jak na razie. Może jeszcze będzie coś fajnego. O, Berlin, puchar. Pucharu nie mam. Piłki mam 3, a pucharu jeszcze nie miałem. Także sobie go tu położymy. Czyli jednak nie jest tragicznie. Tu mamy Bazyle.
Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy mam Bazyleę, czy nie. Musiałbym sprawdzić. Ale chyba jej nie mam. Dalej mamy Brahimiego. Jeszcze tu mamy Zumę, Fabinho i Gues. No i dwie ostatnie saszetki z tego blisterka. Czy będzie coś fajnego? Jeszcze przydałoby się. O, fans! Świetnie. Fansa nie miałem tego Neymara, super. Świetna karta. Tu sobie go położymy koło Messiego. Messi, Neymar. No. Neymara nie miałem, super. Tu mamy Szalkę, powtórka już. Porto mi się nawet tutaj powtórzyło. No tego logo to mam chyba z 5 już. Dalej jest Ramos, Demichelis oraz Ansaldi. No i ostatnia saszetka. Oby była szczęśliwa. Bo inaczej blister dupy nie urwie. No i chyba nie urwie. Quintero tylko. Dalej bazówki. Fus, Nacho, Mangala, Welbeck i Fabiano. No czyli niestety blisterek dupy nie urwał. Z tych takich lepszych kart dla mnie trafił mi się puchar, dwa fansy. Messiego już miałem, także idzie na wymianę. No i dwie limitki moje już powtórki, także tak jak już mówiłem, nie będę już otwierał, inwestował w tą edycję, bo nie ma sensu otwierać, bo jak widzicie limitki się powtarzają. Także będę się teraz, mam nadzieję, wymieniał i zobaczymy, co z tego wyniknie. Pozdrawiam Was i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć!